Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, uczestnicy tej wielkanocnej radości. Historia Wielkanocy rozpoczęła się źle. Była przytłumiona smutkiem, ludzką rozpaczą, bo krzyż rzucił cień na wszystkie plany, nadzieje, marzenia i oczekiwania Jego uczniów. Możemy powiedzieć, że Golgota wraz z Jego krzyżem stała się prawdziwym grobem ludzkiej nadziei. I oto przyszedł moment, że zaczęli rozumieć Pisma, pomimo tego, iż do tej pory nikt nie dokonał podobnego cudu. Ja po trzech dniach zmartwychwstanę. Byli ci, którzy obiecali wiele, którzy przed swoimi uczniami rozpościerali wizje niebiańskie, ale gdy przychodził czas śmierci, ich idee i plany chowane były w grobie. Jeżeli chodzi o Jezusa, mamy zupełnie inną perspektywę. Ale wydawałoby się, że pomimo dwóch tysięcy lat od tego wydarzenia te fakty są oczywiste. Nie są oczywiste. trzydzieści procent katolików wierzy tylko w życie pozagrobowe. Reszta uznaje historycznego Chrystusa, przyznaje mu wielkość, zdolność czynienia cudów, uzdrawianie, powoływanie nawet do życia, tak jak w przypadku Łazarza, młodzieńca czy dziewczynki, ale gdy przychodzi zmierzyć się z własną śmiercią i myśleniem o tym, jaki będzie finał naszej wiary, kapitulujemy, bo przeraża nas pustka grobu, bo widzimy ciało zakopywane wraz z trumną, bo widzimy spopielałe szczątki i urna, która chowa się gdzieś w kolumbarium. I wtedy przychodzi zwątpienie, czy na pewno będziemy mogli żyć.
Ludzie uciekają przed tą myślą. Dlatego można byłoby się zastanowić, czy brak przekonania i wiary w życie po śmierci, wysłużone nam dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa, jest tylko efektem dzisiejszych czasów, laicyzacji, ateizmu, wygodnego życia, gdzie Bóg zdaje się być kimś zbędnym? Czy też jest to naturalne dążenie człowieka do przetrwania i zachowania swojego istnienia? Ludzkość już osiągnęła górną granicę długowieczności. Średnia długość naszego życia nie przekroczy stu piętnastu lat. Tak oświadczył w dwa tysiące szesnastym roku znany genetyk na całym świecie z Nowego Jorku, doktor Jan Wick. I opublikował to w dwóch najbardziej prestiżowych magazynach naukowych, Natura i Wiedza. Ta wypowiedź wzbudziła ogrom kontrowersji, bo wszyscy, którzy trudzą się nad przedłużaniem ludzkiego życia, rozpościerają przed nami perspektywy, które mają mówić: będziemy żyć z każdym wiekiem i dekadą znacznie dłużej. Mamią nas również tym, że być może kiedyś staniemy się nieśmiertelni. Pewnie mamy wyjątki. Dzisiaj żyjemy siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Na przykład Jeanne Calment umarła w sto dwudziestym drugim roku życia, ustanawiając światowy rekord długowieczności. W historii mamy także ludzi, którzy byli wyjątkami. Michał Anioł zmarł w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku na trzy tygodnie przed swoimi osiemdziesiątymi dziewiątymi urodzinami. Natomiast Terencja, żona Cycerona, zmarła w wieku stu trzech lat. Dlaczego te liczby wydają nam się dzisiaj tak znajome? Nie, wtedy były szokujące, bo wtedy za starca w ich czasach używa, uważano człowieka, który miał czterdzieści lub pięćdziesiąt lat i odchodził z tego świata.
A więc pomimo tego, że dzisiejsi biolodzy i lekarze, wsparci ogromną naukową wiedzą, mówią, że jeżeli tempo zmian, wyhodowanie tkanek i zastępczego organizmu będzie takie jak dotychczas, to przy końcu dwudziestego pierwszego wieku człowiek może hipotetycznie osiągnąć wiek pięciuset lat, a dwustu na pewno. Wydaje się to bardzo kuszące, bo po co nam Chrystus ze swoim zmartwychwstaniem, skoro tak długie życie jest praktycznie perspektywą nieśmiertelności. Ale gdy spojrzeć na to z perspektywy przemijającego świata, wtedy wszyscy naukowcy są co jedne do jednego zgodni. Człowiek pomimo tak długiego wieku i tak szalonych perspektyw będzie śmiertelny i będzie musiał kiedyś umrzeć. A więc śmierć jest wpisana bez względu na to, jak postęp naukowy i medyczny będzie się rozwijał. I wtedy przychodzi refleksja, jednak ten Chrystus ze swoim zmartwychwstaniem może być nam potrzebny. I tu zaczyna się wielka epopeja człowieka. Wiara. Chrystusa nikt po śmierci oprócz Jego uczniów nie ujrzał. Nie mamy materialnego dowodu, że zmartwychwstał. Pusty grób tak naprawdę jest żadnym argumentem. Przy dzisiejszej wiedzy medialnej, kiedy możemy puszczać fałszywe wiadomości, wiemy, iż Żydzi wykorzystali to, mówiąc, ukradziono ciało. I do dzisiaj te pogłoski i wieść krąży wśród społeczności żydowskiej, która nie uznaje go za Mesjasza. Nie mamy dowodu, że zmartwychwstał. To wszystko, co zostało spisane, pojawiło się na papierze dopiero siedemdziesiąt, sześćdziesiąt lat po jego śmierci. I gdybyśmy, i tu trzeba przyznać rację naszym wrogom, gdybyśmy szukali tylko i wyłącznie naukowego potwierdzenia dzisiejszej uroczystości, to musimy się poddać.
Bóg żyje dzięki naszej wierze. I to jest warunek, który stawiany jest każdemu człowiekowi. Jeżeli uwierzysz, będziesz żył wiecznie. Ta wielka cena Jego męki i śmierci powoduje, że żąda od nas tylko jednego. Uwierzcie mi, ja będę z wami do końca świata. Dał nam okruchy nadziei, na których budujemy wiarę. Ukazał się swoim uczniom, rozmawiał z nimi w drodze do Emaus, pojawia się w niektórych objawieniach, ale wszystko odbywa się w sferze ducha, która jest sferą wiary. Jeżeli nie uwierzymy, nie mamy dostępu do tej wielkiej tajemnicy, jaką jest Chrystus. Dla każdego człowieka, kto przychodzi do tego grobu, pojawia się pytanie: cóż jest takiego w tym grobie? Przecież nie różni się od setek milionów innych grobów na ziemi. To, że jest pusty, to potwierdza tylko, że po śmierci jest nicość i króluje niebyt. Ale ten jeden grób, dzięki wierze milionów wyznawców i pojawieniu się Jego po śmierci wśród swoich najbardziej zaufanych uczniów, ten jeden grób na świecie nie budzi lęku, bo tam koniec stał się początkiem. Bóg więc żyje przez wiarę. Ludzie mają prawo zatrzymać się tylko i wyłącznie na krzyżu Golgoty i nie wierzyć w Niego. I tak jest najczęściej. Te siedemdziesiąt procent, które mówi, że nie ma życia pozagrobowego, zatrzymuje się na Golgocie. Był wielki, święty, doskonały, ale skończył na drzewie krzyża i umarł tak jak każdy z nas. Natomiast te trzydzieści, wśród których, jak mam nadzieję, jesteśmy my wszyscy, wskazują na Niego. Zmartwychwstałem. Zobaczcie moje przebite dłonie i bok. I jeżeli uwierzycie, będziecie żyć tak jak ja. Należy więc zapytać, czym jest wiara w Chrystusa, skoro ma tak wielką moc, że może znieść w nas lęk przed śmiercią. Oddajmy głos jednemu z doktorów Kościoła.
Wiara nie jest jakąś spekulacją, nie jest urzędową deklaracją w kancelarii parafialnej, nie jest także zespołem pobożnych, zwyczajowych praktyk. Nie jest wiara samym tylko choćby serdecznym przeżywaniem podniosłych uroczystości, takich jak nawiedzenie obrazu, uroczystości religijne czy upiękne msze. Nie jest także przywiązaniem do ojcowskiej tradycji. To nie jest wiara. Pytają więc, a czym jest wiara? Jest drzewem, które z każdym dniem zapuszcza coraz głębiej korzenie w myślach, w sercu i woli. Jest płomieniem, który ogarnia wszelkie nasze postawy i całe nasze zachowanie, nasz sposób postępowania i nasz styl życia. Porywa nas do odważnych i ofiarnych czynów. Wiara jest więc życiem. Jeżeli ktoś żyje, mówiąc, że wierzy w Chrystusa, przez sześć dni swoim świeckim, pozbawionym Jego nauki życiem, a mówi, że wierzy przychodząc tylko w niedzielę, to niech dzisiaj usłyszy, że to nie jest wiara w tego, który zmartwychwstał. To jest wiara w tego, którego pogrzebaliśmy my ludzie na drzewie Golgoty. Moi drodzy, pomimo tej wielkiej radości, dzisiaj trzeba uczynić rachunek sumienia. Czy autentycznie wierzę? Czy jestem uczniem niedzieli Zmartwychwstania? Czy idę w chocholim tańcu tylko z tymi, którzy mówią, że był wielki, ale widzą go tylko umarłego na drzewie Golgoty? Amen. Wyznajmy teraz.